Trzeba troszeczkę wyciągnąć. Ekscelencjo księże arcybiskupie, panie marszałku, panie rektorze, panie Macieju Grabski, pseudonim Anioł, drogie panie, drogie panie, drodzy panowie, szanowna rodzino pana Macieja Grabskiego. Wszyscy wiemy, że ostatnie inwestycje, na przykład Bayer czy Finowie, którzy też stworzą centrum usług w naszym mieście, te inwestycje były możliwe dzięki temu, że gdańscy deweloperzy z branży biurowej podjęli ogromny wysiłek, ryzykowny nieco, wybudowania powierzchni, nie mając jeszcze wcześniej zapewnionego, zapełnionego portfela e, przyszłych najemców. To ważne, żeby część powierzchni niejako czekała na najemcę, e, bowiem to stwarza przewagi konkurencyjne Gdańska wobec Wrocławia czy też innych polskich metropolii. Wszyscy mamy świadomość, że miast o podobnej wielkości jak Gdańsk czy Wrocław w Europie czy w świecie jest bardzo wiele. To są setki, jeżeli nie tysiące miast. Wszystkie miasta mają sporo dobrej młodzieży uczącej się absolwentów uczelni. A więc wszyscy konkurujemy w nieco podobnych branżach, mając zbliżone czy podobne wręcz atuty. Stąd też musimy być coraz lepsi, coraz bardziej skuteczni w pozyskiwaniu nowych miejsc pracy, bo ta konkurencja się po prostu zaciśnie. Ta inwestycja, jak wiecie doskonale, drodzy Państwo, to największy kompleks biurowy na pewno na północ od Warszawy. Największy kompleks, kiedy będzie zbudowany, ale jak widzimy, jest budowany konsekwentnie i będzie na pewno budowany. Zobaczmy, jak się zmienia ulica Grunwaldzka. Więcej, jak się zmienia oś komunikacyjna między Śródmieściem Gdańska a Oliwą. Słusznie tutaj z kręgów e, Anioła Macieja Grabskiego wyszedł taki pomysł, że my to nazwiemy tak z angielska, że to jest e, dystrykt, dzielnica biznesowa. I rzeczywiście tak się to dzieje. Inny gdański deweloper też buduje, a więc to się ta, ta, ta oś komunikacyjna obrasta funkcjami biurowymi i bardzo dobrze, no bo ta część gdańska jest najlepiej skomunikowana, szybka kolej miejska, autobusy, tramwaje i tak dalej, a więc chcemy też, aby bardziej promować komunikację zbiorową właśnie jako środek dojazdu do tych fabryk dwudziestego pierwszego wieku, jakim są biurowce. Także gratuluję panie Macieju tego i pana zespołowi tego sukcesu. Cóż, no, czekamy teraz na kamień węgielny, na kolejne biurowce przy ulicy Grunwaldzkiej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu prezydentowi i zapraszam teraz profesora Bernarda Lamka, rektora Uniwersytetu Gdańskiego.
Sąsiedzkie zresztą, i pogratulować konsekwencji w realizacji tej śmiałej inwestycji. Ja wspomnę, nie wszyscy pewnie Państwo pamiętają, półtorej roku temu, mniej więcej chyba to było coś koło tego, spotkaliśmy się tutaj, ale wtedy tu była nie tylko dziura, tu była zaniedbana łąka, bardzo kiepskiej, bardzo kiepskiej kondycji salon samochodowy, komis samochodowy oraz tor gokartowy. Czyli tak właściwie trochę obraz nędzy i rozpaczy, bo to wszystko było tak bez ładu i składu. Dzięki właśnie tej konsekwencji, śmiałej wizji i determinacji pana prezesa możemy dzisiaj podziwiać to dynamicznie rozbudowujące się centrum. Chciałem powiedzieć, już powiedziałem, że jesteśmy sąsiadami. Jest takie powiedzenie, że żadnego człowieka, nawet bardzo bogatego, nie stać na to, potrzebuje może innymi słowy dobrego sąsiada. Ja jestem wyznawcą te, tej idei i zdaję sobie sprawę, że tutaj fakt realizacji tej inwestycji będzie owocował w miejscach pracy, przyciągał pieniądze, tworzył miejsca pracy. No i jest to oczywiście z korzyścią, z korzyścią dla absolwentów Wydziału Ekonomicznego, Zarządzania, Prawa i prawdopodobnie innych wydziałów. Z kolei my będziemy mogli, taką mam nadzieję, zaoferować, może nie w rewanżu, ale też jakąś, jakoś, żeby współpracować. Chcemy zbudować mianowicie tutaj między rektoratem a centrum, centrum budynek, obiekt sportowy z pływalnią, z kortami tenisowymi, z sauną, odnową biologiczną i tak dalej, i tak dalej. I nie ukrywam, że liczymy, że będziemy mogli wspólnie z, te, z tych obiektów, z pracownikami tego centrum korzystać. Niedawno oglądałem w internecie prezentację tych gmachów, które tutaj mają powstać i przyznam, że zrobiły one na mnie ogromne wrażenie. Są nowoczesne, wspaniałe i razem z intensywnie rozbudowującym się uniwersytetem, z kampusem oliwskim stworzą piękny fragment architektonicznie. Tutaj siedzi pani radna, która się architekturą zajmuje i myślę, że potwierdzi moje słowa, stworzą piękny fragment Gdańska. Będzie to współgrało i będzie powodem do dumy i radości nie tylko dla nas, ale również dla wszystkich mieszkańców Gdańska. Żeby nie przedłużać, chciałem jeszcze raz podziękować za zaproszenie, pogratulować jeszcze raz tej pięknej inwestycji i życzyć, żeby równie dynamicznie i pomyślnie się rozwijała. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Szanowni Państwo, inwestycja, która przed inwestorem jest ogromna. Kilka takich danych. Wielkość wykupów siedemdziesiąt tysięcy metrów sześciennych, co pozwoliłoby na przykład na utworzenie plaży o szerokości dziewięciu metrów i grubości jednego centymetra na całej linii brzegowej Polski. To jest siedemset siedemdziesiąt pięć kilometrów długości. Także gdyby prezydenci Trójmiasta chcieli się zwrócić, to będziemy mieli jeszcze większe plaże. Ilość betonu piętnaście tysięcy metrów sześciennych, co pozwoliłoby pokryć wszystkie płyty boisk w Polsce i Ukrainie przygotowywanych na Euro dwa tysiące dwanaście grubością dwudziestu pięciu centymetrów. Do budowy budynku zużyte zostaną około dwa i pół tysiąca ton stali, co pozwoliłoby na przykład na wykonanie ponad trzech milionów par obrączek ślubnych ze stali, co wystarczyłoby na obdarowanie wszystkich osób mieszkających w stanie Waszyngton. W stanie, w Stanach Zjednoczonych do, wy, do wywiezienia tej stali potrzebne by było około siedemdziesięciu tirów, a powierzchnia szkła wykorzystanego do elewacji osiem tysięcy metrów kwadratowych. Można by było przykryć powierzchnię płyty stadionu P G E Arena, no co świadczy niejako o sile i mocy tego przedsięwzięcia. Szanowni Państwo, przed nami uroczystość związana z aktem erekcyjnym. Najpierw poproszę inwestora o jego odczytanie, potem naszych gości na podpisanie i księdza arcybiskupa o pobłogosławienie.
Błogosławieństwo i poświęcenie to będzie ten najważniejszy moment. Olivia Business Center. Czas to ludzie, bo to ludzie tworzą czasy, dobre lub złe. Święty Augustyn. Akt erekcyjny. Dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwunastego roku przy ulicy Aleja Grunwaldzka czterysta siedemdziesiąt dwa w obecności licznie zgromadzonych, znamienitych gości kładziemy kamień węgielny pod budynek Olivia Point oraz Tower, będący częścią przedsięwzięcia Olivia Business Center. Inwestor Maciej Grabski. dziesięć lat od ostatniej pielgrzymki błogosławionego Jana Pawła drugiego do naszej ojczyzny. sto lat od zbudowania mostu Siennickiego. W roku Mistrzostw w piłce nożnej Euro dwa tysiące dwanaście prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej jest Bronisław Komorowski, marszałkiem województwa pomorskiego jest Mieczysław Struk, prezydentem miasta Gdańska jest Paweł Adamowicz. Poświęcenia aktu erekcyjnego dokonał, dokona za chwilę Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup metropolita gdański Sławoj Leszek Głódź. Poświęcamy Bożej Opatrzności trud twórców przedsięwzięcia, projektantów, budowniczych oraz tych, którzy wkrótce będą tu pracować. Niechaj pomnażają swoje talenty i przyczyniają się do rozwoju naszego miasta i Pomorza. Są tu dziś z nami Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, pan marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk, pan prezydent miasta Gdańska Paweł Adamowicz, jego magnificencja rektor profesor Bernard Lamek, pomorscy politycy, radni, przedstawiciele biznesu, mediów, nasi współpracownicy, rodziny i przyjaciele.
Swój kształt miejsce to zawdzięcza współpracy włodarzy miasta, inwestora, jego współpracowników. Wierzymy, że będzie to miejsce solidnej pracy, dobrych spotkań, chwil wytchnienia i wielu, wielu, wielu inspiracji. Jesteśmy dumni z tego, że naszym sąsiadem jest właśnie nasza gdańska alma mater. Chcemy być ważnym elementem powstającego wokół, wokół nas centrum biznesowego Gdańska i całej aglomeracji gdańskiej. Aby upamiętnić tę doniosłą uroczystość, swoje podpisy pod tym aktem składają. I to będą właśnie te osoby, ale dzisiaj bardzo chciałbym prosić o to błogosławieństwo właśnie i podpisanie Jego Ekscelencję księdza arcybiskupa.
Księdza arcybiskupa prosimy razem z nami i zapraszamy pana marszałka Mieczysława Struka.
Ojcowie cystersi osiedlili się w Oliwie właśnie, w Oliwie. Dlatego, że przewidzieli, że tutaj po wiekach powstanie Olivia Business Center i będzie w ich sąsiedztwie i w sąsiedztwie uniwersytetu, o którym wtedy nikt jeszcze nie myślał. Proszę Państwa, i powiedziałem również, że pan Maciej Grabski ma szczęście i ojciec też, bo uzyskać pozwolenie przy ulicy Grunwaldzkiej, kiedy my uzyskujemy różne gdzieś tam w zagubionych Łostowicach i ile jest tej paplaniny po dziś, to trzeba mieć szczęście i trzeba mieć wejście. I, i nie wszystkim to jest dane. I mamy tę świadomość. Ja przejeżdżam codziennie tak tą i widzę postępy robót. Mianowicie także i te e, cyprysiki, które zostały zasadzone. Trawa zasiana jesienią, teraz dosolona trochę solą przez zimę i wszystko tu rośnie. No i rośnie ten drugi etap, dziewięć tysięcy sześćset metrów, jak wyczytaliśmy wszyscy. I niech się te mury pną do góry. Tym bardziej, że podobno będzie miejsc na półtora tysiąca pracowników. Bez Boga niestety ani do proga. W Gdańsku też.
To był jeden z elementów, które bardzo dużo zlecenia powstawały filmy. Ta inwestycja jest wielu, wielu innych. Pierwszą na tej chwili, na chwili wykonuje to część inwestycji będzie na pracy
Wszystkich nowej pracy Inwestora została operatora, która z przyjemnością opowiadała, że realizacja tej inwestycji to jest zupełnie inna skala rozmiarów.
została
Teraz widzą już to zostało przygotowane i kamień węgielny jest przemieszczany w dalszym tworzeniu przez firmy. W pewnym momencie dzisiejszej uroczystości.
No, one pozwalają na bardzo dużą precyzję. Jeśli my spojrzymy na, na strop, na płytę stropu nad poszczególnymi kondygnacjami, to tam tolerancja na długości to jest około półtora centymetra. Także e, wszystkie te elementy są bardzo precyzyjnie wcześniej przygotowane, stąd możliwość równolegle prac zarówno nad windą, nad szybami windowymi, nad elewacją, bo te, po prostu te klocki do siebie bardzo dobrze pasują.
A teraz jeden z tych klocków jest, jak Państwo widzą, już dokładnie i precyzyjnie umieszczany w odpowiednim miejscu. To już końcowa część operacji. No i cóż, Szanowni Państwo, można powiedzieć w ten sposób, że kamień węgielny zamurowany, gorące brawa, znalazł się na swoim miejscu i po przebieg i będzie świadczył o tym, o tej uroczystości, o tym naszym dzisiejszym spotkaniu.
Bardzo, bardzo chciałem serdecznie każdemu z Was z osobna podziękować za obecność. To wielka radość, naprawdę bycie razem z Wami w Waszym towarzystwie, cieszenie się z tego. To wielkie wydarzenie dla mnie, dla naszych współpracowników, przyjaciół i dziękuję Wam za to. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękujemy serdecznie, Szanowni Państwo. Przypomnijmy, że w listopadzie otwarcie Olivia Gate, pierwszy z budynków, potem kolejny. A teraz cóż, trochę muzyki i coś dla ciała. Zapraszamy Państwa serdecznie.